Kto pierwszy cię zaczął zastraszać na kwadratowej masakrze? Który? Czy Mandzio, czy, czy Ewron, czy Thorek? Tak szczerze mi powiedz.
No, szczerze powiedzieć tak.
No dzień dobry, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Kwadratowej Masakry. Dzisiaj jest ze mną Blaszka, cześć.
Siema, hejojo.
Yy, który postanowił w ogóle oprowadzić mnie po wyspie juniorów. A wy, moi drodzy, yy, jeśli jesteście juniorami, albo nie jesteście juniorami, albo chcielibyście być juniorami na Kwadratowej Masakrze, to zostawcie oczywiście suba, w sensie ja wiem, że to nie ma żadnego przełożenia i no po prostu, ale zostawcie tego suba, e, bo e, wbijamy jak najwięcej subów do końca wakacji.
Dokładnie.
E, ja wiem, że wakacje się jeszcze nie zaczęły. Ja, wychodzi na to, że w ogóle na samym początku tego filmu wychodzi na to, że ja bardzo dużo rzeczy nie wiem, ale to nie powinno nikogo dziwić, że ja po prostu czegoś nie wiem. Tak czy siak, słuchajcie, zostawcie też oczywiście łapę w górę. E, no i co? E, myślę, że możemy zacząć tutaj.
No, oprowadzenie, oprowadzenie, tak.
Tak, możemy zacząć tutaj.
Tak.
E, lat...
Tu jest nasz ta, test na inteligencję.
Tak. Tak, to jest nasz test na inteligencję. Jestem w ogóle ciekaw, co wy tutaj pobudowaliście, bo ja w ogóle miałem dużo pytań.
Tutaj zaczynamy mój tor od mojego akurat domku. Tutaj pochodnie się rozświetlały też również.
Ile tutaj... Ile wy tu borów i kwiatów macie? Jak wy jesteście jacyś...
No, Team Borówek ci powiem, tutaj dobrze pr- prosperuje na szczęście.
Nie wiem. O co, o co chodzi z teamem borówek? Wytłumacz moim widzom, bo ja nie łapię, o co chodzi.
Team Borówek powstał dlatego, iż ponieważ no trzeba jakby zachować równowagę na tym świecie, bo jakby aktualnie na e, serwerze rządził tylko gang X X L, a w ostatnim czasie, od kiedy doszli juniorów, gang X X L zaczął bardzo manipulować juniorami, dając im skamerskie umowy kopania beaconem z proporcją siedemdziesiąt dla nich, trzydzieści procent dla siebie.
Aha. Oj, oni są. Co? O ja!
No.
Oni są naprawdę, od zawsze są z kamerami, stary, naprawdę.
I nie, nie, i oni nie, ja powiem ci tak, jeśli nie akceptujesz ich umowy, to jesteś później zastraszany. Ja na przykład tak aktualnie mam.
No. Typowe Mandzio, typowe Mandzio i Ewron, typowo.
Tak. I Thorek jeszcze do tego się dołożył.
Oj, Thorek, oczywiście.
I tutaj aktualnie jest nasza baza borówek, tutaj jest oczywiście sala obrad.
Mega ładnie tu macie.
Tutaj masz jeszcze Ender Chest, tutaj jak tego, jak się chcesz używać, można go akurat używać.
Aha. Aha.
Tu się, ta baza może stoi jeden dzień, ale moim zdaniem to jest najważniejszy aktualnie mój projekt.
Ej, totalny kozak, totalny kozak. Czyli tutaj się naradzacie, e, jak, jak być asertywnym wobec Mandzia, Thorka i Ewrona.
I tak. Dokładnie. I tutaj jeszcze dzisiaj będzie tworzony ołtarzyk borówki i tutaj jeszcze będzie beacon stawiany.
O, kozak, mega fajna miejscowa.
Tak, już sobie tak zarobiłem nawet beacona swojego.
No i totalny, w sensie powiem ci, że no generalnie od kiedy nie ma y, J D Teamu już na, na serwie, to naprawdę Gang X X L już się rozhulał.
No, no właśnie.
W sensie
No rozhulał się mocno i c-, musimy rekrutować nowych członków.
mi się, mi się wydaje, że J D Team musi wrócić. W ogóle słuchajcie widzowie, jeśli chcecie, żeby J D Team wrócił, czyli e, Jerzy Dudek, e, Robert Kurwica i tak dalej, Mariusz Pudzianowski, wy powinniście wiedzieć, kto to jest. Ja nie muszę chyba mówić, że chodzi o Nexy Jawora, mnie i Sitroxa.
To napiszcie w komentarzu J D Team powróć i zniszcz Gangs X X L, to może się zastanowimy wtedy, żeby coś zrobić.
Może nawet się skumacie z Teamem Borówek, bo mamy prawie, prawie że ten sam cel.
Oj, mo... Oj, byczku, chyba, chyba będzie kumane, coś czuję, ale ładna chatka.
Patrz, tu na przykład mamy dom Tobiasza, bardzo ładny moim zdaniem.
No to, to, to Tobiaszowi lepiej nie mówić, że brzydka chata, znaczy chata jest ładna, chata, chata jest ładna, to...
A czyli... No bo Tobiasz... Tak, chata jest ładna, no Tobiasz jednak koks P V P zabił Grafa.
Oj, tak, tak, oj, tak, tak. Ludzie, którzy zabili Grafa, ponoć mają więcej I Q od Grafa, nie wiem.
Raz zabiłem Grafa, nikt o tym nie pamięta, smutno.
No ale teraz to, słuchaj, jak to powiedziałeś, to może moi widzowie będą pamiętać. Słuchajcie, Blaszka zabił, Blaszka zabił Grafa.
O. Dawno temu, dawno temu i może w zaskoczenia, ale zabiłem go.
Ale to czekaj, a Graf miał wtedy dwieście I Q, czy mniej miał jeszcze wtedy?
Nie, już miał dwieście I Q, tylko jego wtedy teammate nie miał mniej, trochę może.
A, a kto był jego teammate'em?
Ale tak, tu y, y, wtedy chyba Mandy czy coś takiego.
A, myślałem, że Dijkstra. No nieważne, dobra.
Nie, ale tak, tutaj powstaje tłusty krab Kenziego i potworka.
Okej.
Tutaj będzie tłusty krab. Tutaj powstaje też kolejna wieża potworka, którą nie wiem w sumie co to jest za wieża, jakaś magiczna chyba.
Nie, wygląda trochę jakby miała czapkę Smurfa na, na głowie. W sensie... Czap... Nie, Smurfy miały białą czapkę, dobra, nieważne.
No.
Ja, ja, ja nie oglądałem, no.
Ale tak, ogólnie jeszcze tam do góry, może tego nie widać, bo, bo z dołu jesteśmy, ale jak podejdziemy bliżej góry, widać tam, tam jest głowa wafla.
Wytyfy, co to jest? Czyja to głowa?
Stworzył swoją własną e, głowę na samej górze.
Czyli mówisz, że big ego, big głowa.
Tak, trochę, ale wafel jest kochany moim zdaniem.
Tak?
Jednak, tak.
Super.
Jest tam jego głowa, musieliśmy tam dojść do góry, ale to trochę nam zajmie, bo się mega trudno tu jest wspinaczka, ale jeszcze przejdziemy do jeszcze jednego domku.
Aha. No. A macie tu jakieś tego?
Tutaj...
Macie tu jakieś tajne bazy, które ukrywacie przed, przed gangiem X X L?
No właśnie w niej byłeś.
Aha, to był, a to była już tajna baza, okej, dobra.
Tak, to była tajna baza.
O, dobra.
Tylko jeszcze nie jest kamuflowana, bo jest w trakcie budowy, co nie?
No, no, no. No wiesz, kurde.
I dalej tutaj na horyzoncie, tutaj jest domek Cedentki.
Według mnie, według mnie powinniście tutaj jakąś tajną bazę w drzewach zrobić. To jest idealne miejsce na tajną bazę, stary. Patrz.
Mówisz? Wiesz co, ale ktoś próbował ostatnio ten las podpalić, więc nie wiem, czy to naprawdę dobrze.
Chodź. Oj kurde. Poczekaj, patrzcie, patrzcie, patrzcie za siebie.
Patrzę.
Tutaj by się schodziło na przykład. A, nie, nie mogę rozwalać, ale tu można zejść w ogóle i tak przejść pomiędzy drzewami.
No.
Stary, tu nic nie widać.
Ej, w ogóle chciałem, nie wiem, czy na waszej wyspie były pszczółki, co nie?
Były, no.
No to u nas jest taki skam, że tych pszczółek w ogóle nie ma.
A nie, czekaj, nie, nie wiem, czy były pszczoły w sumie. Już, już nie pamiętam, totalnie. W sensie naprawdę nie.
Ale u nas ogólnie to nie ma. No i tutaj jest taki dom cedencki, dosyć duży nawet.
Aha, a to jest y, gość, bo chyba... Nie, czy to, czy to babeczka?
Nie, to jest akurat, o, dziewczyna, dziewczyna to jest.
Dziewczyna. Dobra, czekaj, da radę wejść? Da radę wejść. O, ładnie.
Da radę. Wow, ej, no ładnie tu ma, jeszcze nie byłem tutaj.
Ładnie tutaj jest. Ej, no ej, ładnie tu pokój.
W ogóle właśnie, wracając do cedentki, Ewron też chciał ją oskamować na kopanie beaconem.
Oj, nie, nie, to dziewczyn nie można skamować.
No właśnie.
Normalnie gang X X L po prostu się rozlewa wszędzie.
No nie. Mi się wydaje, że ja się zgadam z juniorami i tutaj będzie gadane chyba, bo...
I ja ci powiem, juniorzy są wykorzystywani aktualnie przez cały gang X X L.
No...
Bo oni, wiesz, ja akurat też byłem na początku wykorzystywany, ale nie, na szczęście ktoś mnie uświadomił, że no, że to się nie opłaca, ale niektórzy nadal są skamowani, nadal są oszukani na nierówne umowy i no, dzieje się źle, dzieje się źle w tej krainie.
Oj, tak, tak. Mhm. Słuchaj, tak, słuchaj, ja ci opowiem, co się stało miesiąc temu, a nie, czy to dwa miesiące temu. Może moi widzowie pamiętają, może nie. Generalnie e, musiałem Mandziowi zapłacić ponad sto dolarów, żeby, uwaga, chronił mojego parkura przed osobami, które go skamują, ale powiedział, że jeśli nie zapłacę za ochronę, to może coś się stać z tym parkurem.
No.
Rozumiesz?
E, Ja rozumiem, ja wiesz, słuchaj tego, ja miałem tę podobną historię. Na przykład thorek powiedział, że, be- że za to, że nie utrzymałem umowy, to będzie mnie hańcił. Chciałem do niego przyjść, przeprosić dolarkami, trzysta dolarków aż mu chciałem dać, przeprosiny, a on powiedział mi unlucky.
Mhm. No. Aha, super.
Nie przebacza nawet, z- w dobrym geście, w dobrej, dobrej geście w ogóle dłoni pomocnej, znaczy w pół e, tego, wybaczenia, tak? Nic.
No, nie wiem, no z Mandziem to tak jest czasem, no. On to wiesz...
Ja mówię o Tor... No, Mandzio, gang cały X L.
A, to o Torku. Oni to wiesz, oni są jak... Yy, to jest święta trójca. Wszyscy, każdy z nich jest jak Pan Bożu. Tylko że chce źle.
Tak.
Znaczy ja nie wiem jak chce, bo ja się nie znam na tym, ale... E, tak, dokładnie. Czaisz Tobiasza i Brema?
Jakby już doszło do, no jakby do, doszło już do, wiesz, do konfliktu, taki Tobiasz jednak by się mocno przydał.
No. Oj, tak, tak. W sensie powiem ci szczerze, powiem ci szczerze, że mi się wydaje, że jakby oni mieli Tobiasza jeszcze i mają Brema, to no w dupie jesteśmy.
I jeszcze Grafa, to to w ogóle, dlatego ja mam nadzieję, że Tobiasz wy-, wybierze mądrze.
No, czekaj, Graf jest w teamie X X L? Naprawdę?
Tak, nie, w sumie nie wiem, w sumie on jest trochę bezstronny, ale w ogóle Yoshi, jak tu już jesteś, bo widzisz, to są takie fajne pianina, co nie?
Właśnie chyba jest bezstronny, no. No.
Mogę ci zagrać na przykład muzykę pogrzebową, chcesz?
Tak, chcę, tylko muszę odpalić dźwięk. Ja powiem, ja powiem tak, jaka to melodia dla, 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 dla widzów teraz? Napiszcie w komentarzu, co to była za piosenka.
Tak.
W takim razie.
Dokładnie, możecie zgadywać w komentarzach.
E, no to słuchaj, wydaje mi się, masz, masz, jak, masz e, książkę jakąś?
Rozumiem.
Masz jakiś papier do zapisania?
Mam książeczkę, czekaj, chociaż nie, dobra, wydrukuję po prostu. No Yoshi, no to tyle mogę ci powiedzieć, na stan aktualny.
Słuchaj. Słuchaj.
Czekaj, idziemy po te piórko, co nie?
Słuchaj.
Chciałeś.
No, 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 to, to można do mnie podskoczyć w takim razie. Czekaj, tutaj się chyba szło, z tego co kojarzę.
Tak, tędy.
Dobra. Tu, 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 tu. Ja mam dużo piórek akurat tam, wiesz, na chillu.
Znaczy ja mam jeszcze jajka na szczęście gdzie schowane i no. Chociaż nie wiem gdzie są.
W sumie... W sumie to, czekaj, gdzie się idzie?
No, no.
A, tam do tego różowego, dobra, no tak.
Tego różowego, tak, i tam się wraca.
Dobra, dobra.
Powiedz mi, kto pierwszy cię zaczął zastraszać na kwadratowej masakrze? Który? Czy Mandzio, czy, czy Ewron, czy Thorek? Tak szczerze mi powiedz.
No, szczerze powiedzieć tak, to Thorek.
No i właśnie.
No, powiem ci, na początku yy, nie czułem manipulacji, ale jednak to chyba była manipulacja, bo on się, wiesz jak mi proponował?
Człowiek niehonorowy. Oj, tak, tak.
On nie proponował jak innym siedemdziesiąt trzydzieści. Proponował osiemdziesiąt dla siebie, dwadzieścia dla mnie.
Co? Oj, co się dzieje?
No.
Halo?
A słuchaj te, słuchaj tego, a ja po jednym dniu już miałem ponad dwa tysiące dolarów, co nie?
Oj, dobra.
I wykopanych najwięcej diamentów.
No. O kurde.
Znaczy no już jestem w top, e, tego, zdobyłem się do top trójki diamentów.
Okej, znaczy w juniorach czy ogólnie na serwerze?
Ogólnie, na serwerze.
Co? W tydzień niecały? W pięć dni?
Tak.
Ja pierdzielę, nie no. <laughs> Nie wiem, nie łapię.
Rozumiesz? I, pa i pamiętaj, ja jestem w teamie borówek, czyli jak widzisz, mamy popy, mamy jakby większość diamentów aktualnie, więc jeśli chodzi o e, jakby wiesz, uzbrojenie i wszystkie narzędzia potrzebne na przykład do ewentualnej wojny, bo oczywiście nie chcemy jej, no to wiesz, jak dojdzie do jakiegoś konfliktu, to zawsze mamy tego, fundusze na to.
Mhm. No. No, no, no. No i zawsze macie Reborn, skoro macie Neurachta też.
Dokładnie, zawsze możemy Erebon dwójkę zrobić.
Tak, tak, tak. Dobra, czekaj, pióro musimy wziąć. Ja mam w skrzyni gdzieś na pewno. Eee, tutaj jesteśmy. W ogóle byłeś u mnie kiedykolwiek?
Nie, wow, jaki fajny tego pusika, tak? To się tak nazywa.
Pu-, ta, no puszę. <laughs> Dobra, pa, wchodzimy.
Puszen. O! Mam nadzieję, że mnie wypuści, bo u, na mnie tego, nie działają na mnie tego półpłytki.
Spoko, czekaj, będzie wypuszczane na luzie. Czekaj, ja tutaj pióra poszukam. Najwyżej komuś kurkę za zawalimy. A, mam pióro, dobra. Możesz, możesz mi pozostałe rzeczy rzucić.
Dobra. Mam skórę.
Okej.
I nie mam tylko papieru.
E, a czekaj, a bo to jedna skóra, a to trzeba więcej, ale ja mam więcej, czekaj. A, tu, a dobra, to ja już mam wszystko w sumie. Dobra, czekaj.
W ogóle widzę, że tu remont był taki dosyć wyraźny.
Withdraw dziesięć, withdraw dziesięć, withdraw dziesięć. Oj, tak, byczku, było. Ile trzeba na książkę?
Trzy. Trzy i skóra.
Trzy i skóra. Okej. Halo, czemu? Bo ja banknoty wypłacam, co nie? Jako kartki.
Tak, i to działa jak kartki.
Ty, bo ja chyba za mało I Q mam, żeby to zrobić.
I co? Daj, daj mi to, to chłopie, daj, daj mi to.
Bo ty możesz skraftować, nie?
No daj mi to.
Pa, no masz.
No mam. Oj, no wpłaciłem sobie dziesięć. No i jest książka. To się oddaje.
Mm. No nie wiem, jestem debilem, ale no moi widzowie już dawno o tym wiedzą. Dobra, w takim razie pakt zawarty ee, pomiędzy Yoshihito Majosze. Pakt zawarty pomiędzy Yoshihito Mayoshi a gangiem Piki Borówek o nie nawalanie się po ryjach w celach zarobkowych.
I wspólnej sprawie jeszcze, bo jakby mam nadzieję, że mamy te same interesy.
E, oj, tak, tak. E, ponadto Podpisanie paktu powoduje um, walczenie w jednej sprawie po tej samej stronie konfliktu.
Dokładnie. Otóż, otóż to.
E, teraz tak, data i podpis. szesnasty, o, zero szósty, zero szósty, dwa tysiące dwudziesty. Tutaj podpisuje się Yoshi. Proszę bardzo, podpisz się.
O, dziękuję, już się podpisuję. Tutaj, tutaj na tej samej stronie. mister Blaszka. Don.
Dobrze, super. Podpisane w takim razie. Ja ci dziękuję, a wam widzowie również dziękuję.
Ja też dziękuję.
To, co się będzie działo w następnych odcinkach, to oczywiście zobaczycie na naszych kanałach, więc koniecznie subskrybujcie. Też oczywiście wbijajcie do Blaszki, zostawcie lajka, Instagrameczki to majo, discord kropka g slash yoshi, wbijajcie i cześć!
Pa!